Witajcie, bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich z planu Pitbulla Niebezpieczne Kobiety.
Zaczynamy tą drugą część, wszyscy mamy fajne energię, jesteśmy bardzo pozytywnie nastawieni. Cały czas pokazujemy, jakby odkrywamy coraz bardziej ten świat policyjny.
Zniknęły problemy mokotowskie, zaczęły się inne problemy.
Ze scenariusza wygląda to bardzo ciekawie.
Dla mnie to jest film z kategorii skok na bungee bez liny. To jest film sensacyjny.
No, scenariusz jest świetny, no bo wszystkie scenariusze Patryka, te policyjne, one mają w sobie coś więcej niż opowiadanie, bo mają w sobie coś, jakiś dziwny nerw, coś bardzo żywego, coś, co bardzo człowieka porusza.
Patryk doskonale czuje taki gatunek. Ogromnie podobał mi się jego pierwszy Pitbull. Był wielkim sukcesem, dla wielu ludzi w ogóle kultowym filmem, więc część widzów czekała przez te 10 lat na to, że być może pojawi się jakiś rodzaj kontynuacji.
Pitbull jest przez policjantów uznawany za jeden z niewielu filmów pokazujących prawdziwą pracę policjantów. Pokazuje to, co się tam dzieje.
Teraz będziemy mieli okazję zobaczyć świat policji z tej damskiej strony. To też jest coś nowego.
No miejmy nadzieję, że to też będzie również interesująca i widzowie będą chcieli zobaczyć, że tak powiem, policjantki.
Patryk pokazuje silne kobiety, ale też odczarowuje pewien taki stereotypowy obraz tego, że w policji to głównie i sukcesy odnoszą i najlepiej są mężczyźni. Prawdą jest, że 40% funkcjonariuszy w zeszłym roku to były kobiety przyjęte do policji. To jest wspaniałe, że on pokazuje tę siłę kobiet.
Też ciekawą rzeczą nową jest czarny charakter, nowa postać, grana przez Sebastiana Fabijańskiego.
Cukier jest człowiekiem skrajności, bardzo dużych skrajności. Respekt na tak zwanej ulicy wybudował sobie przez siłę, bezkompromisowość, bezduszność i właśnie piekielnie bystry intelekt. Nie chcę tu używać żadnych epitetów, ale trylogia Pitbulla zapowiada się na coś, co może przejść do historii.
Od razu pierwsze, co to mi się nasuwa, trylogia Batmana Nolana.
Myślę, że to będzie coś bardzo ciekawego i naprawdę pełno bardzo mocnych, bardzo wyrazistych postaci kobiecych, czyli coś, na co mam nadzieję wszyscy czekamy.
Niebezpieczne kobiety, myślę, że dostarczą wam naprawdę wielu, wielu fantastycznych, groźnych, a może i śmiesznych wrażeń. Andrzej Grabowski.
Serdecznie pozdrawiam z planu Niebezpiecznych Kobiet i bardzo serdecznie zapraszam do kin.